Bezpieczeństwo ukryte w kadrach to w rozumieniu ochrony przeciwpożarowej zastosowanie odpowiednich technologii oraz ich integracja z całym projektem w sposób funkcjonalny i estetyczny. Jako firma Małkowski Martech oraz Assa Abloy Mercor Doors od lat specjalizujemy się w tworzeniu biernych zabezpieczeń przeciwpożarowych oraz zaawansowanych rozwiązań drzwiowych. Naszą wiedzę i doświadczenie wykorzystujemy w tworzeniu nowoczesnych produktów, które są odpowiedzią nawet na najbardziej wyszukane wizje architektów i inwestorów. Bramy przeciwpożarowe od Małkowski Martech oraz drzwi przeciwpożarowe od Assa Abloy Mercor Doors wkomponowane w architekturę budynku często pozostają niezauważalne. Największa wartość zastosowań przeciwpożarowych tkwi w funkcjonalności oraz zdolności do reagowania w sytuacjach zagrażających życiu. Każda realizacja to dla nas wyjątkowe wyzwanie, które podejmujemy z pełnym zaangażowaniem. Dostosowujemy nasze produkty do indywidualnych wymagań inwestycji, gwarantując przy tym maksymalną efektywność i bezpieczeństwo. Certyfikowane rozwiązania, które oferujemy, znajdują zastosowanie w obiektach mieszkalnych, biznesowych, handlowych, kulturalnych czy przemysłowych. Pod hasłem bezpieczeństwa ukrytego w kadrach pragniemy przybliżyć niektóre z realizacji, które obrazują, że nasze technologie przeciwpożarowe nie tylko spełniają surowe normy bezpieczeństwa, ale wpisują się w charakter różnorodnych przestrzeni. Dlaczego bezpieczeństwo ukryte w kadrach? Bramy i drzwi przeciwpożarowe wkomponowane w architekturę budynku często pozostają niezauważalne, jednak ich obecność stanowi niepodważalny fundament ochrony. Mimo swojej dyskrecji gwarantują pewność i bezpieczeństwo, że w sytuacji zagrażającej życiu spełnią swoją funkcję w sposób niezawodny. Bezpieczeństwo, choć na pierwszy rzut oka niewidoczne w kadrach, odgrywa w nich kluczową rolę. Nasze produkty tworzymy z myślą o konkretnych założeniach projektowych, dbając o integralność i estetykę całej realizacji. Z każdą realizacją udowadniamy, że spójność pomiędzy bezpieczeństwem a nowoczesnym designem jest jak najbardziej możliwa. Bezpieczeństwo ukryte w kadrach naszych wybranych realizacji to dowód na to, że zabezpieczenia, które oferujemy, choć często niewidoczne na pierwszy rzut oka, współtworzą przestrzenie, w których bezpieczeństwo jest priorytetem. Jesteśmy dumni, że możemy dostarczać takie rozwiązania, które nie tylko chronią, ale i podkreślają unikalny charakter inwestycji, harmonijnie wpisując się w ich architekturę. Produkty przeciwpożarowe to nie eksponaty, to skuteczne rozwiązania.